Cześć, jestem Alek. Pokażę Wam teraz, jak przygotować maki sushi, czyli tak potocznie nazywane rolkami. Bierzemy wodorost nori i kładziemy go tą lśniącą stroną na deskę. Zwilżamy delikatnie ręce, uważając, żeby nie użyć zbyt dużej ilości wody. I formujemy kulkę z ryżu wielkości mniej więcej kulki do tenisa. Kładziemy na nori i rozprowadzamy delikatnie, starając się nie ugniatać ryżu, do 3/4 długości nori. Staramy się to zrobić dokładnie, aby efekt końcowy wyszedł estetyczny. Bierzemy japoński chrzan wasabi, tylko uważamy z ilością, ponieważ jest on bardzo ostry. I przez długość nori przesuwamy. Dodamy sałatę. Będzie nam wtedy fajnie chrupać. Użyjemy kremowego serka Philadelphia, dojrzałego awokado i kładziemy sobie wszystko na bambusowej matce do zwijania. Ukroimy teraz kawałek łososia i kładziemy go również tutaj na sałacie. Całość będziemy zwijać. Ważne jest tylko to, aby ryż spotkał się z ryżem, a nie z wodorostem. Zwilżamy delikatnie nori, tak żeby nam się wszystko ładnie skleiło i zwijamy. Teraz kroimy całość na 6 równych kawałków. Rozkładamy na talerzyku.
Do podania używamy japońskiego chrzanu wasabi i odrobiny marynowanego imbiru. I tak oto zrobiliśmy maki Philadelphia z łososiem.